Sponsorem programu jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo, dostawca gazu ziemnego i energii elektrycznej.
Z nami kapitan reprezentacji Polski Kinga Achruk. Dwie porażki na początek tego turnieju, ale wciąż Polki są w grze, wciąż Polki są zależne tylko od siebie, ale żeby być zależne tylko od siebie, nie patrzeć na to, co zdarzy się w meczu Holandia-Francja z Niemkami, trzeba wygrać 7 bramkami. Macie tego świadomość i gdzieś z takim właśnie zamiarem przystąpicie do tego jutrzejszego spotkania?
Na pewno mamy świadomość tego, dalej jest piłka w grze, nadal mamy szansę wyjść z grupy. Na pewno nie chcemy patrzeć na wynik, jak się potoczy Francja-Holandia. Chcemy postawić na siebie. Mam nadzieję, że odniesiemy zwycięstwo po tych dwóch bardzo bolesnych porażkach. Mam nadzieję, że te morale nie spadną w naszej ekipie tak nisko, że się nie podniesiemy, ponieważ dalej jest piłka w grze, dalej mamy szansę i mam nadzieję, że jutro na boisko wejdziemy z czystą głową, z taką, że przeciwko nam grają przeciwniczki, to są też ludzie, którzy trenują i także my też możemy się przygotować w taki sposób, że odniesiemy zwycięstwo.
Ten turniej w Hiszpanii, szczególnie nawet przegrany mecz z Hiszpanią, dawał nam dużo optymizmu przed turniejem, bo tam bardzo łatwo dochodziłyście do sytuacji bramkowych. Piękne bramki, rzuty z drugiej linii, liderka taka nowa w postaci Marty Gęgi, a tu jednak na mistrzostwach nasza druga linia, bo może trochę o ataku porozmawiajmy, nie spisuje się, delikatnie mówiąc, najlepiej. Rzucamy mało bramek, mamy niską skuteczność rzutową, no i nawet stworzenie jakichś dogodnych sytuacji bramkowych dość duże sprawia kłopoty.
Chciałabym podkreślić i powiedzieć, że te dwa mecze nie grałyśmy z byle kim. Były to wicemistrzynie olimpijskie i wicemistrzynie świata, także na pewno też bardzo dobrze przeanalizowały i bramkarki nasze rzuty i jeżeli chodzi o nasz atak, doskonale też sobie radziły w obronie. Miałyśmy problemy, żeby zdobywać te bramki i to jest racja. Musimy się skupić bardziej na własnej taktyce. Przed nami mecz z Niemkami. Mam nadzieję, że dojdziemy do takich sytuacji, ponieważ <laughs> czeka nas naprawdę mur w bramce, jeżeli chodzi o Klarę Woltering. W tym turnieju broni znakomicie. Te dwa mecze po prostu <laughs> bardzo ciężko było rywalkom zdobywać bramki. Także jutro czeka nas bardzo ciężka przeprawa i mam nadzieję, że taktycznie podejdziemy do tego tak, żeby nie walczyć już z tym blokiem, tylko po prostu zdobywać bramki więcej może z 6 metra.
Nikt tak jak ty nie zna Klary Woltering, setki, jeśli nie tysiące treningów razem, meczów. Rzeczywiście wybitna postać, ale każdy człowiek ma jakieś słabsze strony. Na coś już zwróciłaś uwagę koleżankom, czy będziesz im jeszcze przekazywać jakieś swoje uwagi, bo na tym turnieju wygląda, że to ona broni 60 minut, gdzieś Katja Schülke wchodzi w zasadzie ewentualnie tylko na karne.
Zdecydowanie Klara broni całe mecze. Przed nami jeszcze będzie analiza i taktyka. Na pewno będziemy rozmawiać. Tak samo trener bardzo dobrze zna Klarę i inne zawodniczki, które grają w Bundeslidze w Niemczech. Także ten dzisiejszy czas na pewno w 100% poświęcimy na analizę i taktykę jutrzejszego meczu.
Możesz obiecać tę walkę za polskiego orzełka i to, że jutro z taką wielką ambicją i wręcz walką, a wręcz czasem agresją do tego meczu przystąpicie i będziecie walczyć niezależnie od końcowego rezultatu na 300%, bo to już może być ostatni mecz na tym turnieju.
Mamy świadomość tego, że to może być nasz ostatni mecz, ale tu nie muszę niczego obiecywać. Każda z nas, wychodząc na boisko, wie, po co tutaj jest, wie, po co gramy i o co gramy. Także za orzełka tutaj nosimy go na piersi i nie musimy obiecywać walki, tylko będziemy na pewno gryźć parkiet do samego końca.
Sponsorem programu jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo, dostawca gazu ziemnego i energii elektrycznej.